Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w koszarach tradingu. Zrobimy sobie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej. A więc mamy wtorek i celowo nie nagrywałem filmu wczoraj, ponieważ chciałem zobaczyć, jak rozwinie nam się ten poniedziałek, z uwagi na to, że tak jak pisałem na moim Telegramie, po tych właśnie wzrostach, które otrzymaliśmy przez weekend, spodziewałem się tego, że możemy po prostu dostać jakieś odreagowanie i że może to być sytuacja, w której po prostu te wzrosty szybko zostaną zgaszone, co też się wydarzyło, szczególnie dzisiaj przez noc. Widzimy, że Bitcoin spadł z tego poziomu około 111,5 tysiąca dolarów do około 107 800. No i oczywiście pociągnął za sobą także pozostałe aktywa. Patrząc sobie na to na niższych interwałach, widzimy, że wyglądało to w ten sposób, że te wzrosty, które tutaj zostały właśnie zrobione w poniedziałek przez rynek azjatycki, ponieważ tutaj zaczął rynek rosnąć wraz z otwarciem się rynku w Azji, zostały tutaj tak naprawdę zniesione do poziomu jeszcze niższego niż w ogóle miało to miejsce w poniedziałek, też tutaj podczas sesji azjatyckiej. Zobaczymy więc, jak otworzy nam się dzisiaj rynek w USA. Wczoraj, jeżeli chodzi o samo S&P, no to radziło sobie ono całkiem dobrze. Tutaj widzimy, że jest ono dosyć wysoko, jeżeli chodzi o wycenę. No i porównując sobie chociażby wykres S&P do Bitcoina i do Ethera, no to widzimy, że spadki, które widzimy na BTC, ETH i generalnie na krypto, są no takie nieproporcjonalne do tego, co dzieje się na S&P, który tutaj otworzył się wczoraj na poziomie 6687, a zamknął się na poziomie 6736, a więc wygenerował w tym czasie wzrost około tutaj 0,7%. Można więc powiedzieć, że po raz kolejny te wzrosty, które widzieliśmy podczas weekendu, były takimi wzrostami fejkowymi, które tutaj często właśnie mają miejsce w ostatnim czasie. Zresztą tak samo wyglądało to w zeszłym tygodniu, tak? Kiedy tutaj zaczęły się wzrosty w niedzielę, trwały one do poniedziałku, po czym nastąpiła tutaj znowu korekta we wtorek i dokładnie tak samo wygląda to teraz w tej chwili, więc tutaj właśnie trzeba uważać na to, co dzieje się podczas weekendu, podczas niskiej płynności na rynku, ponieważ najczęściej jest to stricte manipulacja rynkowa. Jeżeli chodzi jeszcze o inne dane, o inne tutaj informacje z rynku, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy dzień, no to widzimy, że jeżeli chodzi o top gainer oraz top loser z top 100, to najlepiej poradził sobie token Zcash, który zrobił około 3,5% wzrostu, natomiast najgorzej wygląda Aztec, który spadł o ponad 12%. Jeżeli chodzi o sentyment na rynku, to widzimy, że tak naprawdę nie tylko rynek krypto jest tutaj pogrążony w strachu, ale także tutaj rynek akcji cały czas jest bardzo niepewny. No i tutaj widzimy, że jest to poziom 30, a więc jest to właśnie też strach, co jest oczywiście wynikiem sporu między Chinami oraz USA, który cały czas tutaj nie jest nierozwiązany, oraz także tutaj przedłużającym się zamknięciem rządu w USA, który jest już na rekordowych poziomach, jeżeli chodzi właśnie o tą długość zamknięcia. Patrząc sobie z kolei na sentyment wśród traderów Hyperliquid, widzimy, że cały czas ci najbardziej profitowi traderzy pozostają bearish, natomiast jeżeli chodzi o właśnie te osoby, które w tej chwili dużo tracą, no to są one cały czas mocno bullish, cały czas longują rynek, no i są na dosyć dużych stratach. ETF-y również zaliczyły wczoraj odpływy, BTC jest to minus 40 milionów, Ether jest to ponad 145 milionów odpływu, natomiast co ciekawe, Solana zaliczyła inflow na poziomie ponad 27 milionów, Jest to jeden z największych wpływów do Solany, do ETF-u Solany od początku jego istnienia. Patrząc sobie na wykres BTC oraz na poziomy likwidacji, to widzimy, że teraz największe takie poziomy likwidacji, szczególnie jeżeli chodzi o tą dużą dźwignię, są na poziomie około 110 tysięcy dolarów oraz także 111 700, a więc tutaj ten top, który mieliśmy wczoraj, a więc tutaj jest sporo płynności do zebrania. To też potwierdza nam mapa płynności pokazująca, że właśnie w tej okolicy 111 700 jest bardzo dużo shortów do zebrania. Widzimy, że w nocy zebraliśmy tą płynność z poziomu około 108 tysięcy dolarów. Natomiast pod nami cały ten klaster od 107 200 do około 106 tysięcy. To także jest spora płynność, która może tutaj być jeszcze zebrana. Jednak generalnie w tej chwili najwięcej płynności do zebrania jest z pozycji shortów. Widzimy, że ta dysproporcja w tej chwili jest już bardzo duża, co może też sugerować, że potencjalnie możemy z tego miejsca gdzieś pójść po te pozycje wyżej, aby po prostu zebrać płynność teraz tutaj z tych górnych poziomów. Patrząc sobie na Bitcoina tutaj z perspektywy ostatnich godzin, widzimy, że te spadki zaczęły się mniej więcej wczoraj o godzinie 20. No i widzimy, że największe tutaj sprzedaże miały miejsce na giełdzie Coinbase oraz także na Bybit było tego sporo. W tej chwili dobiliśmy do tego poziomu około 107,5 tysiąca dolarów, od niego się odbiliśmy, ale cena znowu jest tutaj ściągana w dół. Jeżeli chodzi z kolei o dominację, to widzimy, że cały czas bardzo mocno rośnie nam dominacja stablecoinów, szczególnie właśnie USDT, podczas gdy dominacja tutaj OTHER, czyli altcoinów spoza top 10, cały czas dosyć mocno spada. Dominacja Bitcoina powoli spina się do góry, jest to w tej chwili już prawie 60%, natomiast dominacja Ethera cały czas jest tutaj w takiej fazie konsolidacji. Patrząc sobie jeszcze tutaj na porównanie altcoinów, czyli wykresu Total 3 do wykresu Russell 2000, czyli mniejszych spółek z giełdy amerykańskiej, widzimy, że w tej chwili Russell jest na bardzo kluczowym poziomie, ponieważ jest to miejsce, które tutaj wcześniej było już odrzucane. Widzimy, że tutaj w roku 2021 właśnie od tego miejsca się odbiliśmy, po czym zaczęła się faza bessy. W zeszłym roku w grudniu do tego poziomu także dobijaliśmy, no i w tej chwili jesteśmy blisko tego, żeby ten poziom przekroczyć. Jest to o tyle ważne, że wykres Russell 2000 oraz altcoiny są ze sobą powiązane. Ich korelacje możemy zobaczyć także w przeszłości. I tutaj często właśnie bywało tak, że najpierw to właśnie Russell 2000 nam rósł, a następnie altcoiny za nim podążały. A więc jeżeli zobaczymy tutaj przebicie tego poziomu oporu i Russell pójdzie jeszcze wyżej, to możemy spodziewać się tego, że także tutaj altcoiny będą mogły radzić sobie w tych warunkach nieco lepiej. Aby tak się jednak też stało, ważne jest to, jak dalej zachowa nam się złoto, ponieważ widzimy, że tutaj po dobiciu tego poziomu około 4350 dolarów, złoto w tej chwili delikatnie zaczyna nam konsolidować. No i generalnie jeżeli chodzi o Bitcoina, to tutaj korelacja jest taka, że za każdym razem, kiedy złoto wchodzi w taką fazę konsolidacji, kiedyś tam osiąga swój lokalny top i następnie ma taki okres po prostu boczniaka, to w tych warunkach Bitcoin często lubi robić mocne rajdy. Było tak chociażby w zeszłym roku, w listopadzie, kiedy właśnie tutaj po dojściu do tego topu na złocie Bitcoin następnie zrobił rajd na około 35%. Podobnie wyglądało to także w maju tego roku, kiedy tutaj po osiągnięciu tego topu przez złoto Bitcoin zrobił tutaj do ATH około 25%, więc no w tej chwili potrzebujemy właśnie tego, żeby złoto się nam zatrzymało i nawet nie chodzi o to, żeby zaczęło spadać, ale generalnie, żeby weszło w jakąś taką fazę konsolidacji, co da nam po prostu warunki do tego, żeby Bitcoin mógł zacząć rosnąć. Nie możemy też zapominać o fakcie, że pod kątem cykliczności jesteśmy w tej chwili już na samym końcu obecnego cyklu i o ile osobiście gram pod to, że ten cykl będzie kontynuowany i że ewentualny top to nie jest jeszcze to, co widzieliśmy tutaj, no to jednak trzeba mieć z tyłu głowy po prostu, że taka możliwość też jest i nie możemy tego całkiem wykluczyć. Jeżeli chodzi o Bitcoina, no tutaj dla mnie takim głównym wyznacznikiem tego, czy dalej jesteśmy w trendzie wzrostowym, czy też już wchodzimy w okres bessy, jest właśnie tutaj ta linia średnia krocząca 50, która w przeszłości bardzo dobrze wskazywała nam tutaj momenty topów, więc tutaj dla mnie jest to w tej chwili taki jeden z głównych wyznaczników tego, czy dalej ten cykl może być kontynuowany, czy też nie. Póki jesteśmy ponad tą linią i nie zamykamy się poniżej niej, po prostu jest to dla mnie znak, że ten cykl dalej jest kontynuowany, a obecne spadki są tylko korektą w dalszym trendzie wzrostowym. Jeżeli chodzi o wydarzenia makro, które dzisiaj będą miały miejsce, to nie ma ich zbyt wiele. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o stricte właśnie dane makro, to tutaj widzimy, że mamy tylko wskaźnik CPI w Wielkiej Brytanii oraz także zapas ropy naftowej w USA. To, co jednak jest istotne, to na pewno fakt, że będą dzisiaj miały miejsce publikacje finansowe największych firm z USA, między innymi mamy Netflixa, mamy także Coca-Colę czy Philip Morris, co na pewno też rynek będzie w jakiś sposób wyceniał, będzie na to patrzył, a więc na pewno będzie miało to także wpływ na rynki finansowe. Natomiast jutro także dosyć ważny dzień, ponieważ będziemy mieli wyniki finansowe Tesli, a więc takiego jednego z głównych liderów, jeżeli chodzi o branżę technologiczną w USA, więc również będzie to istotne, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłem tutaj, jeżeli chodzi o rynek tradycyjny, to cały czas jest on w strefie strachu. No i wszyscy wyczekują tego na pewno, jak dalej potoczy się sytuacja między Chinami a USA, czy dojdą oni do porozumienia, ponieważ wczoraj Trump cały czas daje sprzeczne sygnały, raz mówiąc o tym, że są już dogadani, że to wszystko będzie dobrze, następnie mówi o tym, że jak się nie dogadają, to nałoży 150% ceł na Chiny, więc no generalnie tutaj Trump gra cały czas w swoją grę, na co rynki cały czas reagują bardzo nerwowo. Dzisiaj także pojawił się news, który mówi o tym, że USA dogadały się z Australią na pobieranie od nich tych minerałów ziem rzadkich. Zawarli oni umowę, na mocy której będą mieli dostęp do zasobów Australii. Jest to prawdopodobnie argument przed tym potencjalnym spotkaniem Trumpa z prezydentem Chin w Korei Południowej, gdzie mają oni między innymi negocjować dalsze te warunki, jeżeli chodzi o minerały ziem rzadkich, które Chiny ostatnio dosyć mocno zaostrzyły. A więc na pewno jest to coś, co cały czas trzeba obserwować, ponieważ rynek będzie na pewno reagował na wszystkie informacje, które będą właśnie z tym tematem związane. W tej chwili czekamy głównie na to, jak otworzy się dzisiaj rynek w USA. Widzimy, że w tej chwili po otwarciu rynku w Europie, w Londynie, cena Bitcoina zaczęła nam znowu spadać, a więc wróciliśmy do tego poziomu, który mieliśmy tak naprawdę rano. No i takim kolejnym poziomem ważnym dla Bitcoina, żeby go utrzymał, są to okolice 106 tysięcy dolarów. Jeżeli ten poziom zostanie stracony, to są szanse na to, że pójdziemy nawet na te poziomy około 98 tysięcy dolarów, gdzie mamy bardzo dużo płynności do zebrania, no i gdzie również mamy bardzo mocne wsparcie. Nad nami powstały także fair value gapy w tej chwili w tych dynamicznych spadkach, więc także jest jakaś szansa na to, że po zejściu do tego poziomu możemy tutaj odbić te poziomy, wypełnić i ewentualnie później, gdyby miała być dalsza korekta, no to zejście jeszcze tutaj niżej. Też nie wykluczam tego, że taki scenariusz może się wydarzyć, że możemy zejść aż do tych poziomów, zebrać tą płynność, którą tam mamy i dopiero później rozpocząć tą kolejną falę wzrostową. U mnie cały czas w tej chwili jedyną pozycją, którą mam otwartą, jest to Ethereum, które uśredniałem tam w okolicy około 3750. Widzimy, że w tej chwili zwróciliśmy do tego kanału konsolidacji, który tutaj mamy, gdzie właśnie ważne wsparcie jest na poziomie około 3720. No i było ono tutaj już kilkukrotnie testowane. No i widzimy, że Ether w tej chwili jest w bardzo ważnej strefie, ponieważ mamy tutaj bardzo ważny poziom ciągnięty aż od marca 2024. No i także pod nami jest Bull Run Support Band, który wcześniej dosyć fajnie zareagował. Mówiłem o tym, że jeżeli tam zejdziemy, to będę swoją pozycję uśredniał. To też zrobiłem. No i w tej chwili tutaj jesteśmy znowu w tym miejscu, więc zobaczymy, jak cena zareaguje, czy odbijemy się znowu z tego poziomu, czy będziemy schodzili jeszcze niżej. Jeżeli tak się wydarzy, no to te okolice nawet 3300 są jak najbardziej możliwe do osiągnięcia. Także no póki co rynek jest dosyć niepewny, cały czas panuje sporo strachu. Jednak dla mnie osobiście wszystko to, co się w tej chwili dzieje, nie tylko jeżeli chodzi o rynek krypto, ale także o rynek tradycyjny, cały ten strach, niepewność jest dla mnie właśnie bardziej znak na to, że potencjalne wejścia na tych poziomach mogą być po prostu profitowe w najbliższych tygodniach i miesiącach. Na pewno bliżej mi do tego niż do tego, że obecny cykl się już skończył i lecimy już tylko niżej, ale oczywiście tego też nie wykluczam. Gram jednak dalej cały czas pod dalszą kontynuację wzrostów. Przypominam również, że poniżej macie link do rejestracji na giełdzie BYBIT EU, która cały czas rozdaje dosyć fajne bonusy, szczególnie na pierwsze depozyty, oraz także mając konto z tego linku poniżej macie też dostęp do różnych bonusów, które macie do odebrania na moim Telegramie, do którego link także macie poniżej w opisie. Tutaj sobie wchodzicie i w wiadomości przypiętej wszystko macie opisane, co i jak, jak sobie te bonusy właściwie odebrać, czym one są, no i tutaj wszystko po kolei macie opisane, więc serdecznie zapraszam także, aby sobie z tego skorzystać. A na koniec taka jeszcze bardzo pozytywna predykcja od CZ, który mówi o tym, że prędzej czy później Bitcoin przeskoczy złoto, jeżeli chodzi o market cap. No na pewno jest to daleko posunięta teoria, taka predykcja, ale patrząc sobie gdzieś tam w przeszłość, CZ miał różnego rodzaju takie predykcje co do Bitcoina, które się spełniły, więc być może za kilka lat do tego postu wrócimy i okaże się on prawdziwy. Póki co oczywiście jest to mało prawdopodobne, no ale kto to wie. Także to było tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie. Zapraszam Was także na mojego Telegrama po takie bardziej aktualne newsy z rynku krypto oraz także moje aktualizacje do tego, co się dzieje oraz co sam zamierzam robić.